A wie pani, jaka jest przyczyna tego?
Wiem, bo będzie ten Wieluń Jawor, będzie telewizyjny ten turniej.
Jak pani sądzi, kto wygra?
No nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak tam Wieluń się przygotuje. Nie mam pojęcia.
A jak się przygotowuje Jawor?
Jawor, no uważam, że bardzo się przygotowują. No czyszczą ze wszystkich stron i budynki i wszystko, także wie pani, nie można powiedzieć, żeby nie starali się.
A pani jest mieszkanką Jawora?
Tak jest. Pracowałam w Wydziale Oświaty.
Pani sądzi, że taka inicjatywa Turniej Miast wpłynie na to, że Jawor będzie lepiej gospodarował na przyszłość?
Tak uważam.
Skąd tylu malarzy na jaworskim rynku?
A teraz jest najlepsza okazja. Ten tak pracujemy.
A przechodnie nie dziwią się temu przedsięwzięciu?
Dziwią się na pewno. Dziwią się, no po prostu. Ja wiem, <laughs> dziwią. Każdy się dziwi, bo tyle nie było robione, a teraz jak jest turniej, to <laughs> wszystko się na kupę robi.
Nie no, w sumie niedawno przecież elewacja była robiona, no bo w sumie ile chyba 5 czy 6 lat temu, prawda? No to powinno raczej wytrzymać, no teraz ze względu na ten turniej chyba dlatego, nie?
No turniej teraz pościągano nas z wszystkich miast i robimy, nie? No co zrobić?
Powiedział pan z wszystkich miast,
No bo ja z Lubina jestem na przykład aż tutaj w delegacji.
Po prostu województwo, nie?
No województwo to jest nasze miasto i chcemy, żeby wygrało po prostu.
Pomaga, także.
Bo jesteśmy tutaj niestety z województwa legnickiego wszyscy, jakby nie było, to i staramy się, żeby zrobić coś, żeby było coś z tego.
a jak myślicie, wygra?
No mamy nadzieję.
Na pewno wygramy. Na pewno. Od rana do wieczora się robi, także chcemy, żeby nasze miasto wygrało.
Robimy od rana do wieczora, musimy.
No.
Ma być piękne.
Ma być piękne. No. Jak będzie piękne, to i wygra.
To nie ma być, ale musi być.
<laughs> No.
Przedstawiam Państwu Jan Białek, naczelnik Jawora, najbardziej zatroskany i zapracowany człowiek w mieście, czy tak?
No nie tylko ja, bo w zasadzie większość społeczeństwa przeżywa ten doniosły moment, jaki nas czeka, mianowicie telewizyjny turniej miast. Jest tu wielu ludzi dobrej woli, szczególnie na podkreślenie zasługuje samoczynne włączanie się obywateli naszego miasta na rzecz jego porządkowania do tego święta, które spotkało Jawor po raz pierwszy.
Czy to ostatnie przygotowania, panie naczelniku?
No to nie są ostatnie przygotowania. Myślę, że cykl porządkowania miasta, który u nas od lat jest już wprowadzony, on będzie trwał nadal, bo nie wyobrażam sobie, żeby uporządkować miasto na określony moment, a nie robić tego systematycznie, na bieżąco, codziennie.
Jakie jest